Witamy, e, nowy odcineczek i też niespodzianka pewna, bo mamy okazję być w salonie i to tych samochodów, czyli marki Porsche. E, dzisiaj trochę ponagrywamy, też pokażemy wam, jak to tutaj wygląda. Jesteśmy umówieni na, na dwunastą trzydzieści z, z kolegą, który tutaj pracuje. No i mamy nadzieję, że fajne nagrywki wlecą. Na pewno w niedługim czasie zobaczycie jakąś rolkę właśnie z, z, od Porsche w Szczecinie, bo w Szczecinie się znajdujemy. Także zapraszamy was do oglądania, no i lecimy z tematem. Cześć, cześć. Przyjechał, przyjechał, przyjechał Davidos. Mówił, że ma dla nas niespodziankę. Jesteśmy ciekawi, co to będzie. Jak wrażenie?
Kurczę, te samochody to wyglądają, wam powiem, niesamowicie.
Robi bardzo duże wrażenie, wam powiem. <clears throat> Jest tyle tych rodzajów tutaj. Mało tego, dzisiaj jest sobota. Jest, e, można sobie, z tego co słyszałem, e, jazdę wykupić i sprawdzić, przetestować taki samochód. Także fajnie, że w ogóle taka opcja jest e, dostępna tutaj. Chwilę musieliśmy zaczekać na Dawida, bo jako pracownik Porsche miał jakieś ważne sprawy, ale jak przyszedł, omówiliśmy kilka spraw poza kamerami i zaczęliśmy. A jeśli chodzi o Dawida, jest świeżym pracownikiem w salonie Porsche i dzisiaj będzie nas oprowadzał po tym cudzie motoryzacyjnym. Na marginesie jeszcze dodam, że Dawid też biega i prawdopodobnie gdyby nie zawody, to by nas tutaj nie było.
Teraz wam pokażę to, co chciałem od razu. Tutaj też mamy akurat Taycana w wersji właśnie cztery S Cross Turismo. To jest też samochód bajka, powiem wam szczerze, że to jest w pełni elektryczny samochód. O, pokażę wam pewien fajny bajer.
Tak.
Widział no to nie? E, właśnie, żeby ładować ten samochód poprzez właśnie to gniazdko elektryczne, jak macie oczywiście kluczyki przy sobie, to przez taki prosty ruch po przejechaniu, o, kurczę, o nie, dobra, działa to. Poprzez taki prosty ruch możecie odpalić właśnie to gniazdko.
A, zarąbiste.
Myślałem, że auto jest odłączone. No i z powrotem tak samo robicie i wraca wam to na miejsce. Nie bójcie się, że posiadając takiego Taycana tam gdzieś sobie parkujecie i nagle ktoś podchodzi randomowy, odsuwa sobie i jedzie.
No kluczyki pewnie czy muszą być?
Ale muszą mieć kluczyki przy sobie i, yy, i wtedy na spokojnie taka funkcja działa. No i właśnie ten konfigurator. Tutaj też mamy dużą i szeroką gamę różnego rodzaju modeli. Cayman G T cztery R S, Macan elektryczny, Cayenne, Taycan, Panamera, no i w tym przypadku dziewięćset jedenaście, która po prostu jest moim ulubionym modelem, w sumie najbardziej kultowym. No i tutaj wiadomo, jak to w konfiguratorze e, można sobie e, Zrobić coś po swojemu. dziewięćset jedenaście. No i no mówię, możecie sobie wybrać daną swoją specyfikację. Mówię to oczywiście osobom, które nie wiedzą, wy akurat jesteście w temacie i nawet sobie spróbuj sam, no mówię, własną, własny model wymarzony możesz zrobić.
To co, Dawid? Jakie konfigurujemy?
No, na SceneCapture firmowy, nie?
Wybierzmy jakieś ciekawe nadwozie.
Wiecie, tutaj to jest fajna opcja, bo na telefonie to nigdy tak nie, nie, nie wyjdzie. Tutaj macie pewnie też więcej opcji może. Na telefonie to tak zawsze wiadomo.
Powiem wam szczerze, że jestem naprawdę szczęśliwy i wdzięczny, że też mam taką możliwość pracy też w młodym wieku, bo swoją drogą dzisiaj właśnie <laughs> świętuję siedemnaste urodziny.
No właśnie, wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Zdecydowanie jest to praca marzeń.
Dziękuję bardzo.
U nas tak na marginesie też się będzie budował salon Porsche.
O!
Więc może w podobnym kierunku coś, żeby nagrywać coś tam, ten.
A? A powiem wam szczerze, że naprawdę zachęcam was, bo no mówię, to jest naprawdę wspaniałe środowisko ludzi. E, dokładnie.
Znaczy ludzie z pasją, nie no.
No i sami też widzicie, że wydawałoby się, wiecie, w niektórych salonach po prostu to działa tak, na takiej zasadzie, że wiecie, macie bezpośrednio kontakt, klient e, sprzedający, klient sprzedający i tyle. A tutaj macie i znajomych od razu jako sprzedających i przyjaciół nawet później. Naprawdę coś wspaniałego.
Musimy przejść do tamtych dwóch modeli, czy nie bardzo?
Niestety problem jest taki, że bardzo bym chciał, ale z wejściem nie mamy możliwości, ale mogę wam pokazać bardziej z zewnątrz, nie patrząc na ten duży model. Uwaga. Tutaj mamy Porsche dziewięćset jedenaście S T w skali jeden osiemnaście i spójrzcie teraz na te wiele różnych takich fajnych detali.
Okej, nie, nie.
Czyli na przykład tutaj, tabli-, bo ten w ogóle model powstał na sześćdziesięciolecie modelu dziewięćset jedenaście, więc to jest naprawdę unikatowy samochód. On nawiązuje w ogóle nadwoziem do dziewięćset jedenaście G T trzy Touring.
Dokładnie.
Tyle, że akurat jest, no mówię, trochę bardziej zmodernizowany, akurat w takim fajnym, jedynym moim zdaniem słusznym kolorze, takim morski, no mówię, wspaniały.
Oj tak, ten kolor jest piękny.
Teraz, proszę Państwa, zamienimy takie coś małego w coś takiego. Czyli dziewięćset jedenaście S T skonfigurowane właśnie pod klienta. Czyli w tym przypadku damy tutaj też takie, e, powiedziałbym, złotawe wnętrze e, tej jedenastki S T. E, i tutaj też są kubełkowate, kubełkowe fotele, przepraszam bardzo. Cena rynkowa chyba wynosi około miliona sześciuset tysięcy złotych, ale to też zawsze możecie sprawdzić, gdybym się też e, pomylił. No mówię, auto marzenie. No a z tyłu za nim stoi trochę bardziej skromny <laughs> dziewięćset jedenaście G T trzy R S.
Mój.
Tego czasu jeden z najszybszych na Nürburgringu.
Tak, to prawda. Teraz chyba Xiaomi ma myślę ten rekord, jeśli się nie mylę.
Więc... E, Ale to w klasie elektrycznej, nie? Czyli, czyli to jakby bardziej jak Taycan.
Klasie elektrycznej, tak, tak. Tak, to prawda, naprawdę powiem wam szczerze, że G T trzy R S to w sumie jest takie, no marzenie każdego. Zapytasz się randomowej osoby, jakie jest twoje wymarzone auto? O, G T trzy R S, G T trzy R S, Porsche, Porsche, no mówię, to jest, no, to też pokazuje, że ta marka ma naprawdę duże takie zaplecze fanów różnego rodzaju. Tyle, że w mojej opinii też fajnie byłoby, już jak ktoś wybiera markę Porsche, też znać taką, wiecie, taką podstawową historię i mniej więcej orientować się, a nie w sumie tylko mówić G T trzy R S, moje wymarzone auto, bo to też takich fanów motoryzacji boli, z tego co wiem. Pozdrawiam tutaj wszystkich oglądających, którzy akurat wiedzą, o czym mówię.
Ciekawostką jest też, że ten model wychodził w specyfikacji nawiązującej do pierwszego modelu R S, czyli dwa siedem R S, bazującym na jednej z pierwszych dziewięćset jedenaście i dla niego charakterystyczne było to, że był w białym nadwoziu z zielonymi lub czerwonymi felgami.
No dawaj.
Tak, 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 czerwonymi chyba, mam wrażenie.
Zielone wychodziły chyba tylko na Amerykę, z tego co kojarzę.
Tego to ci nie umiem powiedzieć, tu mnie zaskoczyłeś, bo sam nie mam takiej wiedzy chyba na ten temat.
Więc jest to naprawdę model z dużą historią i nawiązuje do tej historii na pewno.
Jest nazwa Arctic Grey, arktyczny szary. Z takimi fajnymi oznaczeniami. A tutaj w tym przypadku macie, wiecie, fotele regulowane w bodajże osiemnastu płaszczyznach, więc to jest naprawdę niesamowite. Na przykład tutaj możesz sobie wyciągnąć tą, nie wiem jak to określić, ale to pod uda. Schować, no mówię, podnieść fotel, obniżyć. Bagażnik wiadomo, nie jest jak najbardziej pojemny, ponieważ jest to samochód sportowy, ale tak też się prezentuje. Na pewno walizka się zmieści, no mówię, mój plecak jeden, drugi, na siłę trzeci, czwarty, jeszcze na górę.
Waliza się zmieści. No. Na trening. Na trening można jechać.
Można jechać. Powiem wam szczerze, że macie, nie wiem, milion trzysta w kieszeni, to jak najbardziej was zachęcam do kupna takiego samochodu i do szybkiego podróżowania. Eee, tak, tutaj mamy taką fajną w ogóle historię Sobiesława Zasady, ponieważ ten, sam, ten salon w ogóle jest ze spółce eee, Cichy Zasada. Tutaj też macie taką szereg takich różnych historii z latami e, właśnie Sobiesława Zasady z jego rajdu. Szanuję tego pana, ponieważ e, wiele w życiu poświęcił motoryzacji.
I sorry, że ci przerwę, zaznaczmy jeszcze, że dalej zdarza mu się startować.
E, aha, okej. Dokładnie. Używane, po prostu, nie wiem, klientom się nie spodobały, albo po prostu jakieś tam wydatki nastąpiły i te samochody akurat trafiły tutaj. Pod kokardą stoi dziewięćset jedenaście G T trzy. Niestety nie mamy możliwości odsłonięcia. No może lekko, żeby zobaczyć ten oliwkowy kolor.
Elegancko.
Minimalnie możecie zauważyć, ale nie bardziej.
A.
Samochód jest akurat przygotowany dla klienta, ponieważ jest to samochód już używany, kupiony. Cena rynkowa to około milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale wiadomo, to jest używany egzemplarz, więc minimalnie ta cena będzie się wahać.
Robi robotę. Pierwszy raz w ogóle widzę jakby tyle, tyle modeli, nie? W jednym salonie.
A, to prawda. Powiem szczerze, że cały czas salon się rozwija, cały czas, wiecie, następują jakieś różnego rodzaju zmiany, jakieś zaawansowanie. Też teraz kilka samochodów najprawdopodobniej będzie sprzedanych. To ja akurat e, dalej salon szuka klientów na tą G T trójkę w Touringu, która jest w ogóle też w bardzo fajnym pakiecie wyposażeniowym, e, ponieważ wiecie, on łączy takie e, czarne elementy z, ze złotymi. To się nazywa chyba Porsche Exclusive coś tam, coś tam, nie chcę wam skłamać. E, Ale ludzie też nie kupują tego samochodu ze względu na to, że on ma kubełkowate fotele i ma też tą ekskluzywną skórę, ale jak samochód ma kubełkowate fotele, no to przy wsiadaniu, wysiadaniu cały czas ono się ściera, przez co po prostu wiele osób odrzuca go i no niestety na razie tutaj stoi.
Także widzicie, możecie odwiedzać, za, za, zapraszamy, bo jest, jest naprawdę wybór bardzo duży.
Takie miejsce, w którym klienci mogą sobie wygodnie usiąść, odpocząć i wiecie, porozmawiać w takim doborowym towarzystwie.
Co, kiedyś tutaj też będziemy siedzieć.
Tutaj albo w Bydgoszczy.
Albo w Bydzi, no.
Bardzo proszę.
Na chwilę usiedliśmy, w sumie nie wiem po co. Może tylko dlatego, żeby poudawać, że stać nas na cokolwiek poza breloczkiem do kluczy. Ale tak na marginesie, mój mikrofon chwilowo był zepsuty, dlatego nie nagrało się moje pytanie do Dawida, ale dotyczyło ono jazd testowych i ogólnie jak to u nich wygląda.
Nie wiem, jak na przykład jakiś kierowca jest zainteresowany kupnem samochodu, po prostu wiecie, mówi sprzedawcy odnośnie samochodu, który go najbardziej interesuje, no i też no co liczy. No i wtedy wiecie, umawiacie się na taką jazdę testową, w której możecie zadeklarować, czy na przykład wy chcecie być kierowcą, czy na przykład chcecie być wożeni. Na przykład wiecie, nie każdy, zdarzały się też takie sytuacje, że ktoś na przykład w modelu Panamera zależało mu na przykład na tym, żeby siedział sobie z tyłu, a nie był tym kierowcą, bo wolał, cenił sobie na przykład taki luksus i wiedział, że ktoś inny na przykład będzie to auto kierować. No wiadomo, że on też tam przetestuje sobie, ale nie na tym to polega. Ale no mówię, jeśli chodzi o jazdy testowe, to nie ma żadnego problemu, a na przykład czasami ludzie po prostu chcą wziąć demówkę, bo właśnie demówki są po to, żeby e, mieć, dlatego demówka jest w każdej wersji, nie? Posiadamy tutaj demówkę Cayenne'a, demówkę Macana, e, elektrycznego i spalinowego, dziewięćset jedenaście, więc każdy tutaj model możecie przetestować. No wiadomo, że akurat w, w sytuacji, w której chcecie mieć, nie wiem, G T trzy R S-a na testy, no to nie weźmiecie go na testy, bo to jest samochód, to mówię, unikatowy, nawet te Turbo S-y, wszystkie takie lepsze, tylko na przykład jak salon posiada, nie wiem, dziewięćset jedenaście Carrera S, G T S albo bazową, to po prostu bierzecie i w sytuacji, w której nie macie jakiejś wątpliwości większe, to no wtedy sami musicie sobie radzić, ale wiadomo, że no Jakby to są za duże koszty eksploatacji sprowadzania na przykład G T trzy R S na auto testowe.
No tak, tak. Właśnie, bo mówiliśmy, ja już rozmawiałem tutaj też z Dawidem, e, że, bo Dawid też będzie na, na Ultra Race.
Dokładnie.
Także się na pewno spotkamy.
Widzimy się.
Mamy też zamiar z paroma znanymi osobami coś tam ponagrywać, po, popytać.
Ponagrywać.
Także no zobaczymy, jak to wyjdzie. No, także tam się na pewno też będzie dużo działo. Tutaj macie wynajmowane, czy nie?
To są akurat samochody, które po prostu są autami używanymi, czyli po prostu zostały wykupione przez firmę Porsche i po prostu czekają teraz na sprzedaż. Tutaj właśnie mamy coś, co chciałem wam pokazać, czyli to jest dziewięćset jedenaście Turbo. E, czyli jest to samochód, który e, to jest Turbo pięćdziesiąt, e, samochód na właśnie pięćdziesięciolecie. Z tyłu nawet macie takie fajne oznaczenie Turbo, co jest naprawdę e, ciekawe.
A jest.
Ciekawą rzeczą.
I to jeszcze na złoto.
To jest niesamowite samochód.
Tutaj w ogóle mamy ciekawostką, którą wam mogę zdradzić, jest to, że modele R S, na przykład jak przyjechało do nas dziewięćset jedenaście G T trzy R S, nie mogą jakby być transportowane tak, żeby wszyscy go widzieli, tylko zawsze musi być jakoś tam zamknięty ze względu na to, że taki jest po prostu wymóg, że tylko R S-y tak mają jeździć, takie wiecie, osobny transport, to jest coś takiego, wiecie, premium i to nie może być ujawniane na zewnątrz, więc też taka sytuacja.
Także jesteśmy już po, po całym dniu nagrywek dla Porsche w Szczecinie. No sam salon zrobił ogromne wrażenie dla nas. Myślę, że pierwszy raz w ogóle coś takiego widziałem, że jest tyle egzemplarzy tutaj dostępnych. To możesz jeszcze...
Nawet same modele, nie?
No, samym...
Same modele to jest coś niesamowitego.
Tak. Bo i spaj.
Widzieliśmy też pewne samochody, których nie mogliśmy wam pokazać, a naprawdę budziły ogromny podziw.
Co tam, co tam niesiesz?
A tutaj takie podziękowanie dla was za odwiedziny w salonie.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Dzięki.
Nie no, stary, to, to my dziękujemy.
Pokażemy, pokażemy. To my dziękujemy, bo naprawdę no, robi wrażenie.
Coś słodkiego na podróż daleką do Bydgoszczy.
Kurde.
Tutaj macie, Tu są
No, cztery kolory.
Czekoladki w kształcie...
tutaj macie pralinkę whisky, słony karmel.
Tak. Tak.
Nie, nie chwilę. Whisky, słony karmel. Tutaj macie... To, to, tylko tak brzmi, nie? To nie jest alkohol, spokojnie. E, truskawkowe i tutaj akurat macie pralinkę orzechową.
Stary, ja sobie to na półce postawiłem.
Na pamiątkę.
No jeszcze w takim fajnym pudełeczku Porsche Szczecin.
To jest w ogóle niesamowite, że wszystko co jakby odkąd tu przyjechaliśmy, to no zobaczcie, nawet słod, słodkości są zapakowane z emblematem normalnie. Robi, robi to wrażenie, tu nawet najmniejszy drobiazg jest zrobiony na super poziomie, także my dziękujemy.
Dziękujemy Ci bardzo za gościnę i
Również mi miło.
Dzięki wielkie.
na pewno nie jest to ostatni raz. Eee, mamy też tutaj parę planów, które może z- zrealizujemy z Dawidem. No i co? Widzimy się w następnym materiale, a efektów dzisiejszej pracy będziecie mogli się spodziewać w niedalekiej przyszłości.
Dokładnie. Do zobaczenia.
Także do zobaczenia, cześć.
Cześć.